Nienawidzę Tuska. Od PiSu to się odczepcie.
To jest po prostu ogólnie bestia.
Który obcina głowy.
Powinien go oddać po sąd za niesławienie.
Ja chcę oglądać TVP.
Jakie prognozy wobec nowego rządu mają Polacy i czy zaufają ponownie Donaldowi Tuskowi? O tym dowiemy się w dzisiejszym odcinku, także zapraszam do oglądania. Co pan myśli o nowym rządzie Tuska? Bo...
Brawo, wreszcie porządny rząd, kurczę. Jeszcze mamy tego, co żeśmy chcieli. Bynajmniej ja tak głosowałem. Jestem za tym, że od nowa. Przez 8 lat była wielka ruina naszego państwa. Zostaliśmy zadłużeni, zostaliśmy zniszczeni, zostaliśmy zniewoleni.
Nie interesuję się aż tak bardzo polityką, ale na pewno bardzo lubię posłuchać Hołowni. Głównie co tam przejrzę na internecie, po prostu znajdę, to posłucham, ale za Tuska powinno być teraz lepiej niż było poprzednio za panowania teraz, co było PiSu, więc...
Ufasz temu, że stworzył dobry rząd?
Tak, że stworzył dobry rząd.
No wie pan co, nie za bardzo mi się ten rząd podoba, dlatego że oni tylko na samym początku straszą, wszystko likwidują, do więzienia ich chcą wsadzić. No to mi się bardzo nie podoba.
No co, nie trzeba rozliczyć PiSu?
Ale z czego można rozliczać PiS? Pomagali przez 8 lat dzieciom, emerytom. W ogóle rząd bardzo dużo się starał, to nie można, że... <laughs> Nie, pan to ma, widzę, jakieś przekonania PO. Tak, tak.
Nie mam żadnych przekonań.
Nie, nie ma pan.
Ja wspaniale.
Wspaniale.
No oczywiście.
Jest pani radosna, tryska energią, tak?
Tak, oczywiście. Bardzo się cieszę.
Właśnie.
Trudno mi po coś się wypowiedzieć na ten temat, bo zawsze głosowałam na PiS. Ale że jest premierem, no to zobaczymy.
Zaufa mu pani znowu?
No postaramy się zaufać, chyba że coś nie wyjdzie.
Czyli ma pani mimo...
Nie zawsze można ufać mu.
No właśnie, czyli mimo...
Obietnic tyle nas składał dobrych, ale nie wiadomo, czy to się spełni. Powinni młodzi ludzie zrozumieć, żeby demokracja nie jest po to, żeby tak się zachowywać. Polak musi być Polakiem.
Oni się tak kłócą, że człowiek ma ich dosyć po prostu. Do tej pory to jakoś im to nie wychodziło, bo wiecznie ciągle się kłócili, o byle co, jeden na drugiego. Uważam, że nie powinno tak być.
Nienawidzę Tuska.
Dlaczego?
I tej jego partii.
Co on zrobił złego?
Oszołomy. Oczywiście.
A PiS?
Od PiSu to się odczepcie.
Ja jestem szczęśliwa, że w wyborach 15 października zwyciężyła demokratyczna opozycja i teraz się bardzo cieszę, że w końcu już powstał rząd Tuska i że podejmuje już pierwsze decyzje.
Jasne, że dobrze. Ja jestem zadowolony z tego.
To z czego wynika to zadowolenie?
Po prostu zaczniemy normalnie żyć w tym kraju.
Oni powinni też się wziąć za to rozliczanie, co teraz już właściwie się zauważa, że już się coś tam dzieje, no bo przecież oni bezkarnie, ci co rządzili bezkarnie, nie mogą tak pozostać.
Tusku i jego rządzie to nie mam zamiaru po prostu rozmawiać. To jest po prostu ogólnie bestia.
Czy kojarzy pan któryś ministrów, którzy już są na stanowiskach?
Oczywiście, że kojarzę, znam wszystkich i bardzo mądrych.
Wszystkich?
Tak, bardzo mądrych ministrów mamy teraz, którzy powtarzają pana Sikorskiego, wspaniały człowiek, mądry człowiek, który w swoim życiu przeszedł dużo.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, czas pokaże swoje.
Kojarzę, no nie, nazwiska nie pamiętam aż tak, ale ja jestem zadowolona.
Zobaczymy, co zaproponują ministrowie i wtedy będziemy rozważać.
A jak odniesie pan się do słów Jarosława Kaczyńskiego, który na mównicy wypowiedział, że Tusk jest niemieckim agentem?
Szlachetnie pan Tusk najprawdopodobniej zlekceważy to, ale powinien go oddać po sąd za niesławienie. Jakim prawem ludzie w takim wieku powyżej 65 lat idą do Sejmu? Tam powinni być ludzie młodzi. Sejm powinien ustanowić wiek emerytalny również dla posłów.
Tusk ile ma lat?
To też słuszna racja, słusznie pan zwrócił uwagę, też nie powinien kandydować już na posła. No.
A jest premierem.
No jest premierem, no tak wyszło, tak wyszło.
Powinien za to jakąś ponieść karę przynajmniej, albo jakąś reprymendę, cokolwiek, bo takie rzeczy nie powinny siedzieć.
Może miał rację jednak.
No, wydaje mi się, że nie.
Bardzo brzydko, brzydko. Nie podoba mi się to.
Tusk jest niemieckim agentem.
Nie powiedziałam.
Ale Kaczyński tak powiedział i tak w sumie się zastanawiamy teraz.
Gdy był przewodniczącym i więcej, gdy go prosili, żeby cokolwiek pomógł, to on nic nie robił, tylko jeszcze popierał tamten rząd niemiecki. On, o ile jest Polakiem, to powinien Polaków popierać.
To, co się dzieje w rządzie i ci, co wyprawiają posłowie, to...
Ale mówią, że w każdej plotce jest ziarko prawdy.
Też prawda.
Myślę, że pewien wiek w polityce powinien się skończyć. Młodzi powinni przejąć. Jestem zdecydowanie za tym, żeby to młodzi przejmowali władzę w Polsce niż...
Czyli Tusk już za stary.
Jest w moim wieku, więc...
Powinien tak mówić?
Jak najbardziej.
Prawda?
Oczywiście.
Można teraz tak sobie frywolnie każdego obrażać?
Że frywolnie. To jest jedna wielka banda oszołomów.
To było po prostu straszne. I to świadczy tylko o Kaczyńskim, że on ma po prostu jakąś obsesję na punkcie Tuska. Nie mógł powstrzymać swojego złości, swojego jadu.
On to mówi dla swoich wyborców, bo dla większości ludzi to jest zrozumiałe, że to jest nieprawda.
Mówię, że Kaczyński ma rację czy jak, ale w ogóle z tego...
Nie jest? A nie jest? Przecież, proszę pana, on już jest trzeci raz w rządzie i wszystkie uliczki zna, które są tajne, wszystko wie.
Generalnie myśli pani, że co, będzie teraz lepiej, gorzej?
Wie pan co, ja powiem tak, ja już swoje lata mam i jestem na emeryturze, emeryturę mi nie zabiorą i chcę spokojnie żyć, a jak będzie, to czas pokaże swoje.
Tu fakty nawet, gdyby pan mnie chciał przekonać, to naprawdę nie ma pan faktów, bo przez 8 lat tyle Polska, tyle Polacy doznali tej dobroci i tak dalej, a za Tuska, gdy on rządził, naprawdę pan nie rozumie tego i nie pamięta tego. Przychodziłam właśnie te lata, wie pan ile dostawałam, jak byłam na emeryturze, ile dostałam dodatku?
Pewnie strzelam 5 zł.
No, albo dwa. Jak występują w telewizji, to tylko myślą, żeby tak ukarać, żeby powyrzucać ze stanowisk. Tak się nie robi.
Ale mówią, że Tusk zbawi Polskę.
Tak.
Że pomoże jej, wstanie z kolan, znowu będzie lepiej.
Pan niech sobie pan czeka na to do ósmej śmierci, za przeproszeniem.
Mówią, że teraz to już na pewno Polsce pomoże i będzie...
Pomoże zginąć, sprzedać wszystko.
Polacy go chcą.
Sprzedać bank, sprzedać stocznię. Tam powinien psycholog wejść albo psychiatra.
Które ministerstwo według pani jest najlepiej obsadzone teraz? Czy każde?
Pan Hołownia w ogóle i naprawdę cieszymy się, może będzie lepiej.
No tak, może zmienią w edukacji, w dyplomacji i tak
O to chodzi, bo mam wnuki, studiują, uczą się.
No chyba wybrali ludzi takich, którzy sobie poradzą,
kompetentnych.
Ministerstwo Sprawiedliwości. W związku z tym, co się stało przez te 8 ostatnich lat, <laughs> czyli Ministerstwo Sprawiedliwości. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych też porządki po panu Kamińskim.
Spraw wewnętrznych i spraw zagranicznych i edukacja pewnie też.
No oczywiście, edukacja to na pierwszym miejscu w sumie, bo tam jest naprawdę co robić.
Ministrowie, co pan wygaduje, to jest stare gęby.
Ministra widzi, który obcina głowy.
Perspektywa na lepsze jutro jest u pana.
W moim przekonaniu jest na lepsze. I weźmy pod uwagę, że pan Hołownia w tej chwili, niektórzy go krytykują, prawda, że jest humorystyczny. Lepszy taki humorystyczny jak podła pani Witek, która była i która się zachowywała według mnie nie po ludzku.
I trochę zgredowaty Terlecki też.
O, tutaj pan powiedział bardzo mądrze. Popieram te słowa.
Ja chcę oglądać TVP, a nie TVN, bo TVN to jest naprawdę propaganda taka straszna, że tam nie można się nawet wypowiedzieć.
Po 8 latach rządów PiSu wchodzi nowy rząd na czele z premierem Donaldem Tuskiem. Czy będzie lepiej, to się okaże. W tej kwestii jak zwykle kaliszanie są podzieleni, a jeśli wy chcecie podzielić się swoją opinią na temat nowego rządu, możecie zostawić ją w komentarzu i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!